Jeżeli szukasz informacji na ten temat, znajdziesz je w poradniku, który znajduje się w linku pod tym filmem. Znajdziesz tam wszelkie informacje oraz tajniki hodowli. W tradycyjnym rozumieniu grupa ta obejmuje wszystkie łuskonośne, skwamata, nie należące do węży ani do amfisben. Tak definiowane jaszczurki są taksonem parafiletycznym, ponieważ nie obejmują tych dwóch ostatnich grup, lecz obejmują ich przodków. Będąc grupą parafiletyczną, nie są wyróżniane w niektórych nowszych klasyfikacjach, między innymi w klasyfikacji I T I S. Typowa jaszczurka ma ciało wydłużone zakończone różnie wykształconym ogonem. Autotomia, odrzucenie i regeneracja, ogona w różnym stopniu rozwinięta z wyjątkiem waranów, agam, kameleonów, helodermi niektórych legwanów. Kończyny pięciopalczaste, dobrze wykształcone, jednak u wielu gatunków istnieje tendencja do redukcji kończyn. Kości żuchwy mocno zrośnięte, wobec czego mogą miażdżyć pokarm. Wszystkie uzębione o osadzeniu akro i pleurodontycznym, patrz gady. Brzuszna strona pokryta kilkoma wzdłużnymi rzędami tarczek lub łusek. Większość gatunków jest jajorodna. Liczba jaj w złożeniu jest zależna od gatunku oraz od rozmiaru i kondycji fizycznej samicy. Helodermowate są jadowite. Jaszczurki są powszechna grupa skwamaty gadów, z około sześć tysięcy gatunków, w zakresie na wszystkich kontynentach z wyjątkiem Antarktydy, a także większość oceanicznych łańcuchów wysp. Grupa, tradycyjnie uznawana za podrzędu Lacertilia, to wszystkie zachowanych członków Lepidosauria, gadów w nakładających skalach, które nie są ani sfenodonts, to jest tuatara, ani węże, stanowią one ewolucyjną gatunku. Podczas gdy węże są uznane za objęte filogenetycznie w Toxicofera kladu, z których rozwinęła, że sfenodonts są grupą siostrzaną do łuskonośnymi, większy monofiletyczna grupa, która obejmuje zarówno jaszczurki i węże. Jaszczurki mają zazwyczaj nogi i uszy zewnętrzne, podczas gdy węże brak obu tych cech. Jednak, ponieważ są one zdefiniowane negatywnie jak bez węży, jaszczurki nie mają unikalną cechą wyróżniającą jako grupy. Jaszczurki i węże podzielić ruchomą czworoboczne kości, który wyróżnia je spośród sfenodonts, które mają bardziej prymitywne i stałe diapsydy czaszki. Wiele jaszczurek może odłączyć ogony uciec przed drapieżnikami, akt zwany autotomy. Wizja, w tym widzenia kolorów, jest szczególnie dobrze rozwinięta w większości jaszczurek, a większość komunikacji z języka ciała i jasne kolory na ich ciała, jak również z feromonami. Jaszczurki są najbardziej speciose wśród współczesnych gadów, zawierające około sześćdziesiąt procent wszystkich żyjących gatunków.
Długość dorosłych gatunków w obrębie podrzędu waha się od kilku centymetrów do kameleonów, takich jak Brookesia micra i gekonów takich jak Sphaerodactylus aliasa do prawie trzy metrów, dziewięć i osiem dziesiątych stopy, w przypadku największego dzienny waranit jaszczurki, na smoka Komodo. Niektóre wymarłe waranic osiągnęła wielki rozmiar. Wymarłych wodnych Mosasaurus osiągnął siedemnaście metrów, pięćdziesiąt sześć stóp, a gigant monitor Megalania szacuje się, że osiągnął chyba siedem metrów, dwadzieścia trzy stóp. Nazwa Sauria został wymyślony przez Jamesa Macartney, tysiąc osiemset dwa, był francuskim latynizacji nazw Saurians, ukute przez Alexandre Brongniart, tysiąc osiemset, na zlecenie gadów w klasyfikacji proponowanej przez autora, zawierającej jaszczurki i krokodyli, później nieodkryte być dla siebie nawzajem najbliżsi krewni. Późniejsi autorzy użył terminu Sauria w bardziej ograniczonym znaczeniu, to jest jako synonim Lacertilia, z podrzędu Squamata, która obejmuje wszystkie jaszczurki, ale wyklucza węże. Klasyfikacja ta jest obecnie rzadko stosowana, ponieważ Sauria tak zdefiniowany jest parafiletyczna grupa. Został zdefiniowany jako kladu przez Jacques Gauthier, Arnold G. Kluge i Timothy Rowe, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem, jako grupy zawierającej najnowsze wspólnego przodka archozaurów i lepidosaurus, grupy zawierające krokodyle i jaszczurki, jak w oryginalnej definicji Macartney, i wszystkich jego potomkowie. Inna definicja została sformułowana przez Michaela de Braga i Oliviera Rieppel, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem, która zdefiniowała Sauria jako kladu.